Panowie, u mnie znowu akcja. Zawsze coś się dzieje. Wjeżdża HDS z nowym gołębnikiem. Świrujemy. Gołębnika nie ma. Sprzedałem kontener. Jutro jedzie do Tolkmicka. Wrzuci mi teraz na lawetę to. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bał się, że się zakopie. Dobra, działamy, później pokażemy. Pan bardzo tani. 300 euro za przerzutkę. Nie wiem, czy tanio, czy drogo. Tanio. Kontener już jest pusty. Zamknięty elegancko. Pasy, pach, pach i tyle. Działamy, działamy. Pan od maszyny bał się o żonę moją. Popytał się, czy żona pozwoli. A mówię, co się stało, bo wtedy darła mordę mocno. Jak gołębnik przenosił, nie pozwoliła, wyganiała go, policją straszyła. Dajcie spokój. Ja mówię, żony nie ma, teraz to szybko zabieramy. <laughs> Mówi, że darła. Żona się darła. Zabieramy kontener. Pach, pach, będzie. Ty, ale Mariusz, zapamiętał moją żonę, nie? Żonę zapamiętał, jak darła się, nie? Ty, mnie to kojarzysz z żoną teraz, nie? Bo tak darła się. Dawaj szybko, bo zaraz przyjedzie. <laughs> Kurwa.
Dawaj pod
A pod spodem co damy?
Czekaj, bo te chyba nie starczą, złapię tak. Może pasy trzeba przełożyć też trzeba.
Weź kija, daj mu tą szczotkę.
Nie, on zdrowie ma. To
Masz. Mariusz, weź na kija. I baza od gołębi wyjeżdża, panowie. Będę miał miejsca trochę. Przeszło? Wjeżdża, wjeżdża. <laughs> Z Ruskiem na... <laughs> Ty! Rusek. Złazi z drzewa.
Dobra, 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 pany.
Trzymaj go, żebym się tak nie bujał, nie? Chodź tam, żebym jak widział.
Ty, a chyba musisz trochę do... A słaby jest. Dobra, kontener siedzi. Pasami go zaraz wiążę. Dobra, panowie, ja zaraz gonię gołębie. Będzie ogień. Pasami go strzepię i będzie dobrze. Kurwa, tu wystaje. Ale tu lewarkiem podniosę i wezmę tą belkę, wiem już co zrobię. I ją troszkę dam w tą stronę. Będzie dobrze. Kurwa. Ty, ekipa dobra? Co? Co machasz ręką? Dobra ekipa? Co? Lepsza od żony mojej?
Nie wiem, to ja.
Moja żona lepsza, nie?
Tamten najebany, kurwa, ty.
Najebany? <laughs> Orzech najebany. Orzech, co ty pijany jesteś, pan mówi? Pijany jesteś?
On się urodził pijany.
Co?
No jeszcze pijany do końca nie.
Ty, on jak mówi, to może
<laughs> Orzech.
Bo kurwa coś ćpasz, kurwa.
2,5 już.
Ile ma dopiero? 2,5?
No?
Dopiero 2,5. On tak po 3 dniach dopiero mu schodzi.
Tak.
Wtedy będzie 4.
Dobra, ja idę, <laughs> działamy tutaj.
Konserwować czy drzewo?
Działamy, u mnie cały czas akcja, nie? Te drzewo jutro będzie do wycięcia. Pozdrawiamy. Jestem teraz u gołębi, panowie. Gramy, puścimy Budapeszta. Pogoda się bardzo zmieniła, wiatr się zrobił. Troszkę się przyciemniło. Wiatr taki zimniejszy. Dzwony biją dzwony, jest równo 12 godzina. Coś wam pokażę po kuracjach. Dzisiaj ostatni dzień dostaję taką małą kurację. Taki kałuż.
Pan mówi, że nic nie daje, jest wszystko dobrze. Nie jest tak, panowie. Zobaczcie. Wczoraj im dałem. Dzisiaj im dałem. A, wyłączyłem tam główny. Zobaczcie, jaki kał. Dobra, już my już podłączamy. Buda. Zapomniałem o tym. Ty nie latasz przecież, kolego. Ty nie latasz tutaj. Ty nie latasz. Nie wiem, jak polecą. Bo nie jest za ładna pogoda. Jeden taki Budapeścik jest, to on nie chce zawsze wychodzić. Ale go zawsze go wyskoczył. Oto właśnie ten jest. On nie ma ochoty, nigdy nie ma ochoty wyjść. Widzieliście? No co łobuz. No idź. Wiem, że potrafisz latać. Nie ma nic, cały pusty gołębnik. 61 sztuk jest na gołębniku. I zobaczymy. Zobaczymy. No chyba nie trzeba wszystko. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden tu jest. A to właśnie ten. Wiatr jest silny. Ale się boi. Co on tak się boi? Co ty tak się boisz? Coś się boisz, pogoda nie ta, nie? Nie pójdą dzisiaj, widzę. Coś Rumunek się bał. A zaraz będzie w sadzie. Dobra, jedę światło podłączyć. Pisaliście, jak tam ta samica. Słabo, nie chcę coś tak jeść. Je po jednym ziarku. Miałem lot dzisiaj znowu robić, ale nie da rady. Mam tam trochę roboty. Czekajcie, tutaj podłączymy prąda. Chodzą, coś tam chodzą. Podgrzewacze już odłączyłem. Zobaczcie, jak wygląda kał u ciemnych i u pocztowych. Pocztowe dzisiaj wieczorem rozdzielam. Puszczam 15 lutego już pary naprawdę. Zobaczcie. Tak wygląda po kuracjach kał. To jest. Widzicie? Zobaczcie. O, zobaczcie tutaj.
To wszystko świeże jest. Po locie wczorajszym mam 100%. Tu inny kał jest, zobaczcie, widać. Widzicie? Dzisiaj będzie albo jutro sprzątane. U pocztowych też jest fajny kał. Dałem, karmione były o godzinie 10 rano. Pozadoptywały, były wcześniej ładniejsze. O, ta samica jest bardzo szybka. Szczurno im się sparzyła. Z samczykiem. Może i dobrze. Ale z rozpłodu czy nie? Po nich zostawię jajka. Dobra, gasimy im światło. Wieczorem będą rozrzucone. Gołębie nakarmione. O 10 jest godzina 12. Zobaczcie, jak ciemno jest. Jest 12, jak ciemno. Pochmurno jest w ogóle i zimno. Ja idę tam działać, bo jutro jadę z kontenerem do Tolkmicka. Zaraz polecicie. Nie denerwować się. A tygrysy gdzie chodzą? Chodzą. O, już Rumunek chce schodzić. Rumunek? Nie, pocztowy jakiś. Nie, Rumunek. Myślałem, przyklep. Boi się bardzo, widzę. A on lata normalnie. O, i on, Rumunka i on osobno chodzą. Ale to niekiedy chodzą dobrze. Tam jest otwarte, zejdą. To niech wchodzą. Zamkniemy tą stronę zaciągu, żeby szybko wchodziły. Puścimy te kury. Ale już idzie ocieplenie, idę. Ostatnio było zimno. Co? Co tygrys? Skówka jedna jej spadła? Tak, spadła. Nie wiem, którą teraz przywiozą. Bo widzę, że zrzucona jest. No, wyważą ładnie. Świrują.
O, jest Rumun. Chodź, chodź. No jak nie chcesz latać dzisiaj, to właź. Boisz się bardzo mocno. To te będą dzisiaj, teraz będą latać. Czekajcie. Przegwizdałem. Nie chcą dzisiaj, zobaczcie, nie chcą, zimno jest i wiatr jest. Nie chcę, nie zawsze latają super. Coś tam latają, nie? Ale już widzę słabo. Widzę słabo. Tam kolega ma bociany do sprzedania, później wrzucę na drugim kanale, trochę tam nagram. Pokażę wam. I chyba będzie film jak wczoraj, drugie gonienie było. O godzinie nie wiem której. 15:50. Zobaczycie, jak chodziłem. Widziałem, jak sąsiada chodził. Ja idę działać. Wcześniej 11. Była ładna pogoda, słońce świeciło. A teraz zobaczcie, jak pochmurno. Nie wiem, gdzie te koczki. Kontener na bucie, na budzie, na nawadzie. Świrują. Dobra, pauzujemy. Jeszcze świry chodzą. A jeszcze chodzą. Jastrzębia nie widać. My teraz te graty wszystkie musimy włożyć jakoś do garażu. Jeden tylko czarny Rumunek w koronie nie wytrzymał. I Rumunka osobno chodzi. Dobra, niech sobie świrują. Panowie, gonimy Budapeszta, już chodzą trochę. Nie wiem, z 3 minuty, 4. Ale patrzę, bo już szłem do domu, sąsiad goni. Sąsiada chodzą asy, żebym wiedział, to bym tam przywiózł. 15:50 zgoniłem, dochodzi 16. Moje nie wiem gdzie, o tam. Tu gdzieś chodzą. Na przybliżeniu. Nie idą w tą stronę, co trzeba.
Drugie gonienie. Rumunka żółta osobno. Ładnie. Ładnie chodzą. Sąsiada też chodzą. Ale nie chcą iść wysoko, widzę moje. Jego też nie idą wysoko. Tam gdzieś chodzą. Do ścinek mamy ciężko. Mama dzwoni, nie mam czasu. Nagrywam film. Widzieliście? Chodzą. A moje tutaj. Ciemnego już nie zgonię, nie zdążę. Będzie za ciemno. Nagramy chwilkę. Jutro go wkleimy. Znowu dzwoni. No nagrywam film. Tak chodzą. Nic nie siadło. Powinien nie widzieć sąsiad moje. Musiałem uparte to mamy. Cały czas dzwonił. Bez matki, bez węteczki. Tych nie będę lotował. Tam będę lotowany tylko cały ciemny. Chodzą mu. Ale szłem to nie chodziły, bo bym widział. To ile tam byłem? 5 minut u gołębi tylko wygonić. Bo byłem w sklepie. I miałem iść do domu już. Miałem nawet nie patrzeć, jak latają. Ale idąc zobaczyłem sąsiada, to mówię, dogramy. O, cię tak świrują. Bolek się mówi, że ją pięknie odeszły na godzinę. Gdzie jego? Tam chodzą, chodzą, chodzą. Widzicie? Tu chodzą. Gdzie? Sąsiad, coś dzisiaj ci nie odchodzą. Coś przestało odchodzić. Moje chodzą sobie nad domem i tyle. Na przybliżeniu mam je. Pułap mają średni. No wysoko, ale nie na punkcie wysokości. Tak wysoko. Dobrze chodzą. Powinien widzieć je sąsiad, powinien je widzieć. Tu jest 61 sztuk. Rumunka z boku. Mojego też razem chyba zgonił ze mną. Zobaczymy, o której siądą.
Karmiłem je pół godziny temu, tak ostro są nakarmione. Jadą w dach. No, jadą w dach ładnie. Widzicie? Ciach, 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 ciach. I prosto teraz. A Rumunka, zobaczcie, wyżej od nich, a niekiedy w ogóle nie chce latać. O, jego już zjechały, bo nie widać. Czy gdzieś poszły wyżej? Nie, zjechały. Nie ma już, zjechały. Przypatruję się mocno. Zjechały. Murzyn szybko zjeżdża. Tylko aby jeden przyklepał i fajnie zjeżdżają. Budapeszty nie. Budapeszty nie są takie. Daliśmy pauzę, bo to wyślę komuś pierw. Jadą w dach już. Też 10 minut wylatały. Więcej nie latały. Ale jak siądą, to w takim razie idę do domu na chwilę i z ciemnego spędzimy całego. Niech się przelecą. Bo szybko usiadły. 10 minut. Co to jest? Lotu. Nie ma, nie ma, bo bym mnie widział gdzieś. Nie ma, nie ma. O sąsiada. Siadły. Siatę zamknąłem. Zobaczcie, ciachy siedzą wszystkie. Budapeszty pięknie. Chyba jakiś obcy jest. Bo siadł na zaciąg, na kowrotek. No, chyba jest obcy. Moje tak nie siadają. Dobra, wchodzą pięknie, idę na chatę. Zaraz pędzimy ciemne. Ciemne, rura, góra. Wracam, 16:10. Panowie i panie. Pędzimy tygryski, co dzisiaj były na locie. Też szybko wskoczyły. A my tygryski ogień. Baterię mam słabą, trochę byłem w domu. Kolega jedzie zobaczyć kontener, bo chyba sprzedam. Siema! O, jeden tutaj wskoczył. A dlaczego? A dlaczego ty tu jesteś? Może zeszłeś? Ta, może latałeś długo. Buda. Buda, tygryski.
Czekajcie, damy pauzę i wygonię. Panowie nie chciały iść w ogóle, wyjść z budy. Nie wiem, jak one polecą nawet. Jak one leniwe nie chciały. Muszę dwa zaciągi otwierać, bo one tu przychodzą. Zobaczymy, jak polecą. Ale boją się. No co jest? Na co czekasz? Na kolację? Najedzone jesteście. Nie będą długo latały. Ale zrobimy tak, że teraz zaciąg zamkniemy, a tu otworzymy. Niech one się przelecą nawet z 2 minuty czy 10, żeby się nauczyły razem latać. O to mi tylko chodzi. Zaraz kolega przyjedzie. Nic nie ma. Pocztowych dzisiaj nie puszczałem. Ten film będzie dopiero jutro. Zobaczcie, po locie tak chodzą. 125 sztuk. Moim zdaniem jest wszystko. Jutro może im zrobimy lot, ale jeszcze nie wiadomo. No co ty tutaj, Jordan? Tyson. Ręka mi się łamie już tutaj. Tyson! Tysony moje. Chodzą razem. No i o to chodziło mi. Żeby się przeleciały razem. Nieważne ile, aby tylko były zgrane. Teraz ale boją się. Karmę już nie dostaną. W karmikach pojniki pomyte, nabite pół wypiły. Została jaka resztka. Tam mają jeszcze resztkę, ale zrobiona specjalnie. No co ty chciałeś na mnie? Patrzcie, tylko się schowałem. Pusz, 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 pusz. Tylko się schowałem i od razu. To jest właśnie, to jest gangster. Ten coś słaby jest on chyba. Niech ten może siadać. Boją się. One wiedzą, że o tej porze jest jaszczur. No chodź, chodź, kom, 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 chodź, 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 chodź. Postarany ma ogonek. Chodź, chodź. Z batem jak w cyrku nad nimi. To nie Budapeszty, panowie. To jest murzynek. Czyli ciemny. Z nim trzeba krótko.
Trzeba go dobrze wyrobić i dopiero wtedy. Ale jutro znowu im. Jest jeden na budzie, dlatego już im w dupie się przewraca. Chodź szybko, chodź, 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 chodź. A to. O, co to jest? Opcja jakaś. Patrz, opcja. Ale się wystraszyły. Dobra, nie ma co, widzicie, że nie chcą. Na siłę ich nie będę, przeleciały się, zrobiły z 5 kółek czy 10. Boją się. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Mhm. O, jestem pocztowy. Oj, na halę uciekł. To jeden obcy. Obcy pocztowy. Dobra, pozdrawiamy. Ale jeszcze nie ruszyły w takim razie. I jazda! Jazda! Wykończę was. Albo wy mnie, albo ja was. I chciałyście za szybko wchodzić, to latamy. Dobra. Później im drzwi zamknę. Niech włażą drzwiami. Pocztowy się zerwał. Żeby pocztowe chodziły, to by go dziabnął. Ale nie wiadomo, co to jest. Panowie, dzisiaj widziałem, jak samica piła. Puściłem ją z gniazda i przy mnie zjadła z 5 ziarenek. To są oznaki dobre. Później pójdę i w gniazda wsadzę, bo są roztworzone, bo dzisiaj też im środek dałem. Dobra, idę, bo tam panowie przyjechali pewnie oglądać coś. A tam może wali jaszą, bo... Ale w ogóle jest też ciemno, dla nich latać. Zobaczcie. Lenie szybko skoczyły. A tygrysy chodzą, tygrysy. Mhm. Na locie były. Jedne leciały długo. Przyjechał, czy nie? Nie, jeszcze nie przyjechał. Dobra, zobaczcie, jak się dają. Natalii dzisiaj też był na locie. Dał radę. Tu jakiś jest górą. Dobra, wszystko siedzi. Zobaczcie, jak na bombę. I od razu siedzi. Dobra, film będzie jutro. Pozdrawiamy.